Dobry wieczór, Wyspiątka. Jak myślicie, w jakim celu się dzisiaj tu pojawiam?
Oby w dobrym.
Jakieś pomysły?
Może jakieś fajne zdjęcia?
Ciepło, ciepło.
Komentarze?
Nie fajne zdjęcie.
Jakieś dowody z Casa Amor.
Zbrodni.
Dowody zbrodni, tak.
Daniel, twoje zachowanie po wyjściu z kryjówki bardzo nas zaniepokoiło i zaczęliśmy się temu bliżej przyglądać. W tym samym czasie pewna dziewczyna w mediach społecznościowych opublikowała zdjęcia z tobą. Napisała, że tęskni, kocha cię i musi znosić twój głupi pomysł przyjazdu na Wyspę Miłości.
Moja ex.
Ale czeka, bo wie, że po wyjściu stąd będziecie kontynuować swoją relację.
To jest to moja ostatnia ex.
Ty wchodząc do programu oświadczyłeś, że jesteś singlem. Sądziliśmy, że ta dziewczyna po prostu nie może się pogodzić z waszym rozstaniem. Nie mieliśmy wątpliwości do czasu, aż zauważyliśmy pewne niepokojące sygnały. Okazuje się, że tu w domu, pełnym kamer, bez dostępu do świata zewnętrznego, znalazłeś sposób, aby przekazywać pewne znaki.
Taki żart.
To nie jest żart. Daniel, co oznacza litera T?
Nic.
Nic? Tu. Na twojej klacie. Tu. Z serduszkami. Tu również z serduszkami. Oraz tu.
Mhm.
Ostatnie było to wczoraj. Daniel, zapytam jeszcze raz, co oznacza litera T?
Nic to nie oznacza.
Pamiętaj, że oglądają nas setki tysięcy widzów i każdy będzie sędzią w tej sprawie.
No to mogą sądzić.
Chcemy to wyjaśnić w trosce o twoją partnerkę Natalię, pozostałych Islanderów i naszych widzów. Czy T to jest pierwsza litera imienia twojej dziewczyny Tai?
To nie jest moja, to jest ex dziewczyna.
Wysyłasz sygnały swojej ex?
Nie wysyłam.
Co oznaczają w takim razie te litery?
Nic.
No jak nic? Nikt takich liter nigdy w tym programie nie rysował na tabliczkach, na swoim ciele.
To jestem pierwszy.
Bądź szczery, mordo. Powiedz prawdę, bądź facetem.